E, witam widzów. No jak obiecałem tam w poście, że zrobię film z tych moich przeróbek modernizacji. No i co nieco wam tu pokażę, jak tu wygląda sytuacja. No już mam praktycznie już zamontowaną tą kolumnę. Jeszcze czekamy na orbitrol, bo nie mogę do końca złożyć, bo ze starego leci, jak nie wiem jak tu można do czego to porównać, ale bardzo mocno leci. Eee, dobra, wam pokażę co nieco, jak to, e, z czym co się je. E, tak, co, czego tu zacząć? Dobra, zaczynamy od tego joysticka. Joystick musiałem przesunąć. E, teraz go wyrównać, bo był w położeniu w tym o, musiałem bardzo daleko ręko czepiać. Teraz mam o, pod ręką go. Widzicie, kolumna od John Deere'a, yy, sieczkarni sześćdziesiąt osiem dziesięć. Skąd wzięta? Wzięta z AgroSaf od Roberta. Może będzie oglądał, to pozdrawiam Ciebie. Fajnie tu wyszło. Eee, I ten, teraz dobra. Pokażę, jak to wygląda. Na razie widzicie, o, wszystko w prochu, leży w proszku. Pokażę wam, jak teraz jest tak. Tak jest, jak się wychodzi. Teraz tak, yy, biorę do, do, do siebie, do, dociągam i zobaczę, jaki piękny ma widok na kosę. Wszystko widzę. Tylko co, jest jeden mankament. Yy, <laughs> dobrze by było jeszcze widzieć coś za headerem, no ale niestety będzie trochę tak się <laughs> wygiąć, to będzie widać. Ale wiecie co, będę przerabiał też jeszcze gardziel, ale to już na następny rok. Yy, bo już miałem przymiarki od B S a. Będę montował to długo gardziel i będę miał po problemie, bo już takie gardzieli były montowane w tych bizonach rekordach, co dwutysięczny rocznik, dwa tysiące pierwszy te, co już Holland przejął licencję. No i będę, będę tego samo gardziel tu montował, bo tu będzie wszystko pasowało w tym modelu moim. No jest nowszy. Co tu jeszcze doszło? No co, mamy tak, kierunkowskazy, trochę odchylę, żeby lepiej na kamerze było widać. Jak mamy, o, kierunkowskazy mamy, wszystko w tym. Mamy klakson. Praktycznie tu co w John Deere było i w, w kombajnie Bizon. Praktycznie te same funkcje są, czyli tu za dużo nie było przeróbek z instalacji, tylko musiałem podokładać trzy kontrole, bo jest prawo, lewa, widać te i od długich. Tu podawałem, o, było zabezpieczane. Instalacja też od nowa jest zawinięta. Wszystko sprawdzone. Tam jeszcze pójdzie orbitrol, tam widzicie stary orbitrol, jeszcze może coś będzie widać, jak z niego tam leci od góry, zobaczcie. Płynie normalnie można mówiąc. Miałem takie zrobione, jak tam widzicie, takie wiaderko z piątki.
No i zmontowanie, no co tu dzisiaj zostało jeszcze co, stacyjkę ogarnąć. Muszę się posprawić te łączenia, bo widzicie, o cholera, odtrząsł, ale już korozja tu się wdarła. Będę musiał pół zarabiać od nowa końcówy, bo zawsze cynuję, żeby to dobrze trzymało, a nie tylko sam kabel. Tutaj widzicie kontrolki. No powiem, że super rozwiązanie to jest. Bardzo mi to się, się podoba. Bo początkowo miało być od sieczkarni takiej jak mojej, taka krótka miałem brać, ale dla Roberta no sporo miał roboty, żeby wybierać i mi doradził od, ta, od, od tej sieczkarni tej większej, tej serii sześć tysięcy. No i powiem, że lepiej, lepiej jakby tamta była, bo ta jest bardzo le, le, lepiej wykonana. No i dzięki Robertowi tako zamontowałem, bo była tej mniejszej. I jest, jest ta, ta, taka wstawiona i powiem, że jestem zadowolony. Pokażę wam jak tutaj, bo ona była obłamana akurat. To dorobiłem o tak o, obejmę na śruby skręcone i ona trochę się obniżyła, bo oryginalnie by była wyższa z cztery do pięciu centymetrów by była wyżej, to trochę by gorzej było, lepiej jak jest niżej. Jeszcze muszę tu podocinać te, o, te dywaniki, ale to najmniejszy problem. Co tu jeszcze w joysticku doszła funkcja. Tu będziemy mieli przyspieszenie kombajna, w tą stronę będzie zwolnienie kombajna, jak się naciśnie przycisk. Puszczam przycisk i mam spu-, spuszczanie headera, podnoszenie headera. No i jeszcze na, na za rok, jak tu zmienię cały rozdzielacz, tu na ten przycisk, tutaj wtedy wam mówiłem, będzie wysuw, wsuw motowideł, ale na razie tego nie ma, bo zostało to po staremu na tej dźwigni, a do nowej dźwigni, co, co odwijacz był, to wyrzuciłem to, bo będę robił na rozrusznik, idzie do lamusa, ta, co to jest na ten siłownik i tu będzie zamontowane, tu teraz mam zamontowane przyspieszenie i zwolnienie motowideł, bo nie miałem czy tego us-, us-, usadowić, bo wiadomo, w starej kolumnie było tutaj w kolumnie, yy, ta funkcja. Na razie ten rok przejeżdżę na tym, a na następny rok będzie wolę wyrzucony rozdzielacz, ale to wam wytłumaczę, jak ja zajdę na dół. Jak sami widzicie, polecam ta, takie coś w Bizonie zrobić, bo jest naprawdę super. Zobaczcie, tak jak w, oryginalnie w Bizonie było. A zobaczcie, jak dochylę. O, no cudo, teraz to będzie ro-, robota. Będzie już miło się robiło. Jeszcze plany są, teraz nie ma, ale może w następnym tygodniu będę kupywał, y, klimatyzację to dachowo, postojowo od tira. Będzie, będzie montowana. Będzie tu wstawiona w dach, tutaj.
Żeby zamknąć ten kombajn już, żeby nie było kurzu i żeby w miarę, żeby się, się kosiło przyjemnie, bo trochę hektarów jest do skoszenia mam w tym roku i traw na nasienne też mam trochę jest. No trochę tego kurzy, kurzy i człowieka męczy. Powiem, że na małe hektary bym tego nie robił. Ja wiem, niektórzy może napiszą w komentarzach, że po co to przerabiać i, i tak z tego nie zrobisz John Deere'a. I ja o tym doskonale wiem, że to dalej będzie tak, czy tak będzie dalej, to będzie bizon. Ale o tu chodzi o, o męczenie się, o plecy, bo ja jestem trochę jestem chłop wysoki i muszę, wtedy była kierownica, musiałem też kiedyś stać i się kulić i po prostu tak cały dzień pojeździć dwanaście godzin, to po, po, polecam, polecam, bo u nas to się nie da inaczej, w tym roku są i wylegi, to jest mordęga, nie, nie koszenie, co innego jak jest, jest so, równinek tam dalej w Polsce, to można trochę się, no, się podswaniaczyć, ale to nie, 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 nie u nas. U nas o góry i trzeba trochę pilnować, bo można wykoziołkować. Dobra, to tyle sobie z kabiny było. Teraz przechodzimy na dół pomału. Wam trochę pokażę, co tu po ostatnich cholera też yy, tych jazdach na Litwie skosiłem. Cholera, schodki zgięłem. Kuźwa, nie mogę darować, no. Ale no nie mogę odchylić, szpadla nie było, ale teraz y, już będę ze sobą szpadel brał, bo niekiedy będzie trzeba odkopać, a w ogóle ją w tym, teraz będę ją w ogóle wykręcę ją, bo yy, psuje się, jak widzicie. I będę wchodził po kole na razie, bo mokry u nas jest rok, nie, nie wiem jak tam dalej w Polsce, u nas jest bardzo mokro i jest tragedia z koszeniem, się kombajn ryje cały czas praktycznie, gdzie trochę pod górę i glina. Tu jak widzicie, dobra, to co mówiłem, teraz przechodzimy co, co tutaj co jest zrobione. Tu mamy, jak widzicie, orbitrol leci. Była tak e, i podstawione to, no bo tak olej tu leciał, by cała ta gardziel była no w oleju, to obrzygane tak, że to tak no nie może być. Czy to bizon, czy nie bizon, ale tu musi być trochę, mieć ręce i nogi. Słuchajcie, jak wy sami widzicie co, przerobiona jest ta podstawa, bo to została oryginalna ta podstawa co do orbitrola, tylko dokręcona jest kolumna do tego. No i musiałem przyspawać ten dołek, sami widzicie, i spoziomować z, z górą, żeby równo było, żeby na równo stał i wyosiować z kolumną kierowniczą orbitrol. Zobaczymy jeszcze jak tutaj przewody, bo nie wiem jak to ci pasowało, bo może blokować ten hamulce, mogą trącać. No zobaczymy, jak nie, to będziemy coś tu przerabiać na czterdzieści pięć stopni, coś zobaczymy. Na razie to wygląda wszystko, że będzie pasowało. Co do kolumny, to wszystko by było. Teraz przechodzimy co tutaj do tych yy, rozwiązań ulepszenia joysticka. Do jak sami widzicie, doszły dwa przewody, dwa wyjścia, doszło do elektrozaworu tego dzielnika strumienia. Tu co mamy, co u dołu wychodzi, to mamy do przyspieszenia kombajna i zwolnienia.
Tu mamy. Tu mamy, jak widzicie, zastosowany jest yy, o tak o, zrobione, trójnik i dany tak, akumulator hydrauliczny. Yy, oryginalnie tam były dwa i jeden to wyrzuciłem, zostawiłem tylko jeden, bo i tak nie było takiej potrzeby dwoma. I tak, i tak po dziurach trzeba powoli jeździć, bo można co ubić, tak, tak czy tak. No i tutaj widzicie, wypuszczony jest, dany na dół, puszczone. I tak to mam to zrobione. To powinno być tam trochę z tyłu tam iść te. To wolę tamte odwijanie, mam wyrzucone ten całe, te podstawki, wszystko. I zamiast odwijania jest zrobione na stałym rozdzielaczu. Dołożone dwie dźwignie i tak podłączone. Na razie to jest przejściowe tam. Może być więcej deszczu padało, może coś przerobię, ale zobaczymy. Tak. Co tu jeszcze do hydrauliki bym wrócił? Tak, ee, tak, tu mam zabezpieczono, zaślepiono te dwa wyjścia, bo to nie będą używane. Ogólnie ten rozdzielacz będzie out, te dziadostwo pójdzie do wyrzucenia. Tu będzie wstawiony dwusekcyjny z elektrozaworami, bo dojdzie funkcja tak, yy, zwolnienie, przyspieszenie yy, grabi. I dojdzie jeszcze jedna funkcja wysuw yy, rury. Rozkładanie, składanie rury. Yy, będzie tak elektry-, elektrycznie. I plus, co mamy tutaj opuszczenie motowideł, to dojdzie wysuw i wsuw motowideł. Tylko zastosujemy jeszcze taki drugi dzielnik. No i w tym momencie nie mam gdzie tego dzielnika tutaj wcisnąć, ale jakbym wstawił tamten nowy rozdzielacz, to bym wcisnął ten od razu dzielnik. I byśmy mieli załatwiony temat już z tą hydrauliką. Tylko na razie to zostawię, bo tu cholerka, no czasu nie mam, żeby to ogarnąć wszystko na raz. I niestety zostaje tak jak teraz jest. Jeszcze muszę cholera tu umyć, bo tu wszędzie olej, jak sami widzicie, o, poleciał. Muszę wszystko pozwalać i to umyć. I takie by tu moje te przeróbki by było na dzień dzisiejszy. Dobra, śledźcie kanał. Dzięki za oglądanie. Dawajcie ła-, ła-, łapki w górę, niech to się niesie dalej. I tego. Dzięki za oglądanie. Na razie.